Hej wszystkim, witam was w kolejnym odcinku z Randomizer do Dark Souls 3. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się już ostatnim DLC Dark Souls 3, czyli The Ringed City. Jak możecie zauważyć, troszeczkę inaczej wyglądam, to już po prostu zmieniłem sobie zbroję na zbroję rycerza niewolnika. Poza tym, moi drodzy, ulepszyłem sobie wielki miecz z Astoru na plus 10, bo miałem kilka sztab tytanitu. Jak wcześniej miałem tylko sztukę, tak teraz jeszcze zobaczcie, zostały mi 4. Niestety dalej nic nie mogę ulepszać ciekawego, bo mam tylko 7 odłamków dużych tych tytanitów, to jest troszeczkę za mało. Ale przygotowałem sobie już kilka broni, zobaczcie, przygotowałem sobie zatruty gliniany miecz nocniaków, kryształowy młot kowalski oraz dwuząb mroku świętego. Każda z tych broni ma obrażenia z trzech różnych źródeł, wydaje mi się, że mogą być naprawdę sensowne, no ale tak jak mówię, niestety na chwilę obecną nie mam dużych odłamków tytanitu, dlatego ich ulepszać nie będę. Zanim jeszcze w ogóle przejdziemy do DLC, moi drodzy, ruszymy sobie na chwilę do miejsca, gdzie powinniśmy walczyć ze stróżami otchłani. Z racji tego, iż udało mi się zdobyć prochy stróżów otchłani, to wydaje mi się, że teraz Hawkwood nareszcie się tutaj pojawi. Nie mam pewności, ale może tak być. Dlatego zanim w ogóle przejdziemy do DLC, razem z wami skoczę sobie tam, bo on po prostu ma dialog. Jeśli go nie będzie, to trudno, ale widzę, że stoi. I to jest jego ostatnia walka, że tak powiem.
I should have known. Well, I've decided to stop running. Alone. I shall return.
Niestety, jak widzicie, niestety mogliście nie usłyszeć zbyt dobrze dialogu, bo tam smok z tyłu szaleje. Dezerter Hawkwood, tak jak powiedział, że mogłem się po tobie wszystkiego spodziewać, ale odbiorę z tobie wszystko, co jest smocze. On się tutaj właśnie pojawia w momencie, gdy pokonamy stróżów otchłani oraz ruszymy na szczyt arcysmoków i pokonamy bezimiennego króla. Jeśli tego nie zrobimy, to po prostu on się tutaj nie pojawi. Normalnie Andre powinien dać wam informację i dać wam taki jeden mały wilczy, takie wilcze pióro bodajże, dzięki któremu możecie się od razu tutaj przeteleportować. Ja niestety nic takiego nie otrzymałem, ale na szczęście Hawkwood się tutaj pojawi. To jest jego ostatnia walka. Hawkwood bywa też całkiem ciężkim przeciwnikiem oryginalnie w grze, dlatego raczej radziłbym uważać. To co, na pięści się pobijemy, kumplu? Chodź. Będzie się bronił teraz tarczą. Co on właściwie próbuje zrobić? Próbuję się uleczyć, ale niestety animacja nie działa leczenia.
You are a dragon. More dragon than I.
No i otrzymaliśmy za jego pokonanie żar. No i to jest, moi drodzy, ostatni element właściwie questline'a całego Hawkwooda. To jest ostatnia rzecz, którą musicie zrobić, żeby ukończyć ten questline. Po prostu przyjść tutaj na miejsce areny walki ze stróżami otchłani i pokonać Hawkwooda. Tym samym zakończyliśmy jego cały questline. No ale ponownie jest to questline, w którym NPC umiera. Szkoda trochę, ale no cóż. Tak to już bywa w Dark Soulsach. Do ostatniego DLC możecie się dostać albo właśnie tutaj z areny walki z Fridą, bądź też z areny walki z Władcą Popiołów, czyli ostatnim bossem Dark Souls 3. Jeśli go pokonacie przed wejściem do DLC, to tam również otrzymacie ognisko, aby się tam przeteleportować. Let's go. Sterta mętów. I szczerze wam powiem, że jak lubię design cały tego DLC, tak cholernie przeciwników tutaj nienawidzę. Ani rycerzy pierścienia, ani rycerzy heraldów, ani cholernych motylków, które będą cały czas do was strzelać laserami i nie możecie się do nich normalnie dostać, tylko musicie pokonać tego, który przywołuje te motylki. Teraz na sam start, zobaczcie, jestem w ogóle offline, dlatego tych napisów nie powinno być, aczkolwiek są to napisy deweloperskie, które dodali właśnie deweloperzy do gry. Skocz. Dokładnie tak. To jest w ogóle niewolnik Gale. On nam pokazuje, żebyśmy tam skakali. I faktycznie można tu skoczyć, bo jak widzicie, w tym miejscu jest popiół. Nie stanie nam się nic, jeśli tu skoczymy. Aczkolwiek, zanim to zrobimy jeszcze, zobaczcie po prawej stronie, jeśli przejdziemy sobie koło tej wieżyczki, mamy jeden przedmiot. Oraz tutaj, jak widzicie, jest jedna kobieta, która przypomina mocno Joela. To jest też sklepikarz, warto z nią porozmawiać.
Oh, your head's square on your shoulders, is it? I thought that clamoring tin can was the last, but here we go again. What is it you want from this old stone-humped hag? I've nothing for you, not a smithereen. I just like to stand here and take in the view.
Nie gadaj taki głupot, wiem, że masz coś na sprzedaż, sprzedaj mi rzeczy. Mam do ciebie sprawę.
Well, that came out of nowhere. You think an old stone-humped hag would be brimming with goodies? <laughs> I've none of that, not a smithereen.
Koleżanko, nie udawaj, wiem, że masz. <laughs> Jak widzicie, ma na sprzedaż kilka rzeczy. Ma na sprzedaż płomienną włócznię gargulca, która też jest całkiem spoko. Zobaczcie, ma ładne skalowanie od wiary. Kamienna włócznia z pochodnią noszona przez gargulce ze zbezczeszczonej stolicy. Zbezczeszczony płomień, który nie gaśnie nigdy, nadaje tej broni moc ognia. Możemy kupić oczywiście, bo nie mam takiej, ale Niestety nic ciekawego. Wolałbym zdecydowanie, żeby to było nieskończone źródło od dużych odłamków tytanitu, bo niestety nie posiadam żadnych. A szkoda. Mamy też hełm Smaua oraz wol czarnej wiedźmy. Nic ciekawego. Mogę sobie oczywiście kupić te zbroje, żeby sobie ewentualnie pobawić się potem w Fashion Souls, ale poza tym nic ciekawego.
At the close of the Age of Fire, all lands meet at the end of the earth. Great kingdoms and anemic townships will be one and the same. The great tide of human enterprise, all for naught. That's why I'm so taken by this grand sight. This must be what it's like to be a god.
No.
Keep your marbles intact, love.
Serdeńko.
At least until I lose mine.
Bardzo ładnie. I tak widzicie, to jest ten widok, który podziwia. No a tutaj jak widzicie, no to są po prostu miasta wszystkie w jednym miejscu zbite w całość, zniszczone, rozwalone. I właśnie tym widokiem zachwyca się ta wiedźma. Dobra, teraz możemy zeskoczyć na dół. Jak widzicie, obrażeń nie tracimy, znaczy właściwie tu obrażeń nie dostajemy żadnych. Możemy sobie zeskoczyć jeszcze niżej. I teraz mamy, no, troszkę mobów do pokonania niestety. Widzę, że sporo piesełów jest. Póki one śpią, fajnie będzie je właśnie wszystkie wybić. Pieseły są najgorsze, uwierzcie mi. To jest właśnie... Dlaczego on wstał? Dlaczego on nie spał jak reszta? Ponieważ to jest przyzywacz, który właśnie przyzywałby te wszystkie mobki do życia. Dlatego tych mobków ogólnie to nie powinno być. Normalnie. One powinny się pojawiać, że tak powiem, powoli, progresywnie. Właśnie jak ten by przyzywał wszystkich. Ale z racji tego, iż możemy ich właśnie powybijać, jak śpią, no to oczywiście zrobimy. Mieć święty spokój. Oho. Tu kolega się zdenerwował, patrzę. Skrzydlaty rycerz. No i to mamy jeszcze jednego przeciwnika. Po ten itemek na razie nie polecam iść. To jest w pewnym sensie pułapka. Za chwilę zobaczycie, na razie się wrócimy na górę. Tu możemy jeszcze tego kryształowego jaszczura zabić. Nic sam niestety nie dropnie, bo to nie jest kryształowy jaszczur. I teraz wchodząc na górę po schodach mamy jeszcze jeden przedmiot do zebrania. A właściwie dwa. Mamy panią drzewo, która normalnie by skoczyła nam na głowę. Mamy prawą rękę kaznodziei. Zaraz pokażę, co to za przedmiot.
To jeszcze klasycznie sprawdzam z tyłu, czy coś jest, ale niestety nie ma. I wejdźmy na górę, pokonajmy drzewo. No i mamy jeszcze jeden przedmiot. Mieczotrawa Hołkuda. Właśnie tą mieczotrawę otrzymalibyście od Andre. Splamiona krwią mieczotrawa Hołkuda, dezertera z Nieumarłego Legionu. Zgodnie z tradycją Nieumarłego Legionu, najgorsze wiadomości wysyłane są na mieczotrawie. Przybądź do mauzoleum Faron, tylko jedna osoba może podążyć drogą starożytnych smoków. Poza tym znaleźliśmy jeszcze rękę kaznodziei, która jest bronią oczywiście. Wyschnięte prawe odnóże białoszczękiej szarańczy, która powstała z otchłani bagna, będącej dobrym katalizatorem magicznych mocy. Szarańcze o białych szczękach miały zwodzić ludzi ku mrokowi, lecz większość nie widzi świata poza kolejnym posiłkiem. I teraz, moi drodzy, nareszcie już możemy ruszyć po ten item. Dlaczego mówiłem, że nie warto na samym początku? Dlatego. Swoją drogą, całkiem ciekawie to wyglądało, latanie. Oho, mały krab jakiś atakuje mnie. Jest tu kilka oczywiście przeciwników. Dlaczego musi być Aldrich? Aldrich, co ty tu robisz? Jeszcze mroczny ten wojownik. A pokonajmy szybko tego Aldricha. Ale dlatego, że nie chciałbym, żeby mi przeszkadzał. Za szybko zrolowałem. No troszeczkę HP niestety ma, moi drodzy, wybaczcie. Oj, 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 oj. Proszę przestać, panie kolego. Jeszcze żyje? Nie ma. No nareszcie. Spokój. <laughs> I tutaj za Aldrichem znajdował się właśnie jeden przedmiot, zobaczcie, leżący na ziemi. Tutaj mamy przedmiot z tego mrocznego rycerza. Coś tutaj, dużo dusze, znaczy właściwie duszę przygnębionego rycerza. Nic ciekawego. Niestety, wolałbym jakieś przedmioty, broń, cokolwiek. A tu myk, cyf. Tutaj na żyrandolu mamy kolejny przedmiot. Święta tunika arcybiskupa. Świętej stolicy biskupa katedry Głębin, symbol najwyższego stopnia w Białej Drodze. Jeden z trzech arcybiskupów Głębin stanął nad trumną Aldricha z nadzieją, że doczeka kiedyś jego powrotu. Zobaczcie, jaka klata. Normalnie. Peleryna profeska. Mam jeszcze srebrnego rycerza do pokonania?
Jak widzicie, mam mnóstwo poisu. Aczkolwiek też nie było większego problemu. I tutaj teraz jeszcze możemy wejść sobie po tamten item ukryty. Musimy wejść tu po schodkach, zobaczcie. I tu zrolować na dół. Mamy oczywiście pułapkę. Dusza rycerza niewolnika Gale'a. Ot, niespodzianka. Spoiler, moi drodzy. Na chwilę wam pokażę. Dusza rycerza niewolnika Gale'a, jedna z przesyconych potęgą spaczonych dusz. Służy do zdobywania licznych dusz lub do transpozycji uwalniającej jej prawdziwą moc. Skryty pod czerwonym kapturem wędrowny rycerz Gale szukał krwi mrocznej duszy jako barwnika dla swego namalowanego świata. Wiedział jednak, iż nie jest czempionem i mroczna dusza na pewno go zniszczy, więc nie liczył nadmiernie na bezpieczny powrót. Wszystko po to, aby dać swojej siostrzenicy barwnik do malowania. Całkiem mocny deep lore, co? Okej, przejdźmy dalej. Jak będziemy lutata, to oczywiście zobaczymy, co z tej duszy możemy uzyskać. Ponownie mamy Gale'a. On nam każe tym razem spadać na dół. Tutaj latałby w powietrzu jeden motylek, który byłby dla was bardzo irytujący, dlatego zalecam raczej zrobić to bezpiecznie. Od razu ze sobą po spadnięciu na dół mamy przedmiot, tarcza wyznawcy. Od razu po lewej stronie zobaczcie, mamy jeszcze jednego wroga. Normalnie musielibyśmy kontynuować tę swoją dalszą drogę tutaj prosto, ale my jeszcze sobie pójdziemy tutaj na lewo. Jest jeszcze jeden przedmiot ukryty, jak możecie zauważyć. Kiełkę fioletowego mchu. No i teraz możemy się wrócić i iść na lewo. Przed samym wejściem do kaplicy kolejny przedmiot, tym razem Cestus. Cestus jest wybrany też przez ludzi, którzy chcą bardzo szybko parować. Ma bardzo naprawdę szybkie okno parowania. Poskładana z grubych, pozbijanych, ćwiekowanych, skórzanych pasów broń dla pięściarza. Przy oburęcznym użytku każda z broni dostaje podobny kastet. Całkiem fajna, śmieszna broń. Jeśli lubicie się bić oczywiście na pięści. Jak widzicie, po wejściu do kaplicy możemy iść na lewo, mamy dwóch przeciwników kolejnych. I jeden przedmiot znajduje się tuż przed ołtarzem. A właściwie w istocie to dwa w tym momencie. Północny hełm, który całkiem też spoko wygląda. No i oczywiście kolejny item do seta, czyli strój czarnej wiedźmy. Fioletowy strój wiedźmy Zuli, która miała uwieść Alwę Wędrowca. I to samo właśnie mamy też ten cały woł, czyli kaptur, tak jakby. Albo maskę? Ciężko powiedzieć. Idąc teraz na lewo, od tego mamy dalszą drogę, żeby progresować dalej level. Wtedy doszlibyśmy do kolejnego ogniska. A co za tym idzie? Do kolejnej części tak naprawdę The Ringed City. Ale zanim tam przyjdziemy, jeszcze za wcześnie. Jak widzicie, teraz spadła wieża, jak się na przykład cofniemy teraz z powrotem do kaplicy, to nie ma ściany i mamy też kolejną drogę, którą możemy iść na prawo. Ale tam dopiero później. Cofnijmy się jeszcze tutaj na lewo. I tym razem pójdziemy sobie na prawo, zaraz za tą fontanną. Aldrich! Czemuś znowu tutaj jest? Za fontanną mamy item, kaptur piromantki oraz pierścień Flynna. Na razie go zostawmy, nie bijmy się z nim, szkoda czasu. I wchodząc do środka do chatki będą się pojawiać powoli przeciwnicy niestety. Bo to jest w pewnym sensie pułapka. Dlatego nie dziwcie się, jeśli właśnie wejdziecie i będziecie mieli jakichś przeciwników. Otrzymałem kaptur piromantki pustyni. To jest nawiązanie do Dark Souls 2. W dwójce mieliśmy jedną lokację, takie bagno zatrute, w którym było pełno tych piromantek. One będą się cały czas pojawiać, bo na górze jest ten przyzywacz. Na razie pójdźmy dalej. Wiecie co, bo to szkoda czasu. O kurde, znowu Aldrich! Przesuń dupę! Jezus Maria, co tu się dzieje? Mamy przedmiot kolejny? What the fuck? Tutaj mamy iluzoryczną ścianę. I na samej górze ten pole... Nie, jeszcze dalej. Chyba jeszcze dalej się szło. Już nie pamiętam który, wybaczcie, dobra, fuck it, idziemy stąd. Tutaj mamy jeden przedmiot do zdobycia. Szata Korneksa już mamy. Możesz się odczepić, rycerzu. Tutaj mamy jeszcze, zobaczcie moi drodzy, drabinę, którą możemy zniszczyć. Właściwie zrzucić na dół, aczkolwiek nigdy jej nie użyjecie. Tylko tak mówię, na zapas. Zanim zejść, lepiej nie schodzić po drabinie, tylko sobie tutaj zeskoczyć na dół, zobaczcie. To jest jeszcze jeden ukryty przedmiot. I tym samym macie wyczyszczoną całą tą część. W kaplicy na razie nie cofamy się, bo to jest dalsza droga, do której i tak się za chwilę wrócimy. Idziemy sobie na razie tędy. Idąc dołem, zobaczcie, mamy kolejną wiadomość deweloperską, tym razem ponownie jest Gale. Możemy zeskoczyć na dół. Po zeskoczeniu na dół, zobaczcie moi drodzy, mamy jeszcze kilku przeciwników niestety, i szkieleta, który mnie sparował.
To są jakieś żarty po prostu, dźwięku nie ma, wszystko się tu zepsuło. Ech, szkoda gadać po prostu. I najgorsze jest to, że oni nie podchodzą pojedynczo, tylko od razu wszyscy naraz. Krab tam walczy, to może ten krab w sumie jak go nie zagruje, to pozabija mi część chociaż tych typów. Chodź tu szkielet, atakuj, bo ty widzę, że znowu mnie sparujesz, jak cię zaatakuje. Leżeć. No, teraz się udało. Okej, mamy dużo odłamek tytanitu, bardzo fajnie. Szkoda tylko, że sztukę. Teraz od razu na samym starcie po lewej stronie mamy przedmiot, jak widzicie. Jest to pochodnia wyznawcy. Całkiem spoko w sumie statystyki jak na broń z dwoma źródłami obrażeń. Może być całkiem ciekawa. No i tutaj po prawej stronie mamy ponownie jeszcze jeden item. Już ostatni w tej części. Jest to bomba zapalająca. I ponownie wujek Gale pokazuje nam, gdzie skakać. Skocz, nie umrzesz. YOLO! Udało się. Tym samym, moi drodzy, dochodzimy do ogniska, jak możecie zauważyć. Jest to kolejne ognisko w tejże lokacji. Po lewej stronie tutaj powinny znajdować się kilka przeciwników, jak widzicie. Oraz jeden ukryty przedmiot. Wschodnia zbroja. A tu jest jeszcze jeden przedmiot, ale to chyba po martwym przeciwniku. Teraz, moi drodzy, musimy się wrócić na sam początek i jeszcze raz tamtędy przejść, bo była ta droga jedna, którą mogliśmy iść w rozwalonej wieży w kaplicy, o której wam wspominałem wcześniej. Musimy się niestety wrócić, bo inaczej wszystkiego nie zdobędziemy za jednym razem. Nie da się po prostu wrócić z miejsca, gdzie spadaliśmy. No jak widzicie, moi drodzy, powróciłem właśnie do kaplicy i tutaj teraz przejdziemy sobie po tej wieżyczce na prawo.
Tam poznamy nowego NPC-ta. I znajdziemy jeszcze kilka przedmiotów. Poznajcie Lapa.
Oh, look at you. You've got your head screwed on correct. Fantastic. To meet a kindred spirit on this god's forsaken crag. Call me Lap. I can't remember my real name, so let's just go with that. I have a feeling we're going to make a fabulous team. Oh, you'll see. You'll see.
Brzmi trochę dziwnie, nie sądzicie?
Oh, in all honesty, there's something I should tell you. I'm a hollow. Yes. I try to play it off, but I haven't a clue about my past, who I was, or what I lived for. Not even my own blessed name. That's why I've come here, searching for the Purging Monument. Said to be in the Ringed City, where the pygmies who found the Dark Soul at the Dawn of Fire reside. All I can say is, those little stones aren't doing much to help me remember anymore. <laughs> Well, that's the long and short of it. So if I completely forget who you are, don't be wroth with me. Come on, what else can I say? I'm a bloody hollow, for heaven's sake. <laughs>
Lap to jest ogólnie jeden z takich NPC-ów, którzy są kompletnie z wami szczerzy. On może się wydawać troszeczkę, jak widzicie, taki nierówno pod sufitem, ale tak jak mówię, staje się pustym, zapomina swojej przeszłości, w końcu będzie po prostu zwykłym najeźdźcą, który będzie atakować wszystkich, wszystko co się rusza, niezależnie od tego, czy znał kogoś, czy nie. A Lap po prostu, jak widzicie, możecie mu zaufać w zupełności. Mimo że ma głos Patchesa, który zawsze was oszukuje i próbuje was zabić, tak mimo wszystko Lap naprawdę jest w porządku. Za chwilę zresztą zobaczycie jeszcze jedną rzecz. Teraz możemy sobie przejść dalej. Mamy, jak widzicie, jeszcze kilku przeciwników do pokonania. On jest twardy, jak widzicie, bo to jest jeden z mocniejszych mobków z DLC, nie z DLC, tylko ze szczytu arcysmoków. <laughs> Leżeć, powiedziałem. To jak widzicie po lewej stronie możemy sobie z powrotem zeskoczyć w miejsce, gdzie przed chwilą skakaliśmy do ogniska, tam na dole, z tego mostku. Zaś po prawej stronie, jak sobie zeskoczymy, też oczywiście możecie, zobaczcie, macie popiół na dole. A w tym miejscu znajduje się ukryta część tej lokacji. Również nie tracicie zdrowia i możecie przejść dalej.
Tutaj kilku przeciwników zacznie się, jak widzicie, pojawiać. Dlaczego to musiał być on? No nie. No, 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 no. Zbieram item i od razu zaskakuję na dół, moi drodzy. Nie zostaje tam dłużej. Nie warto. I tu mamy jeszcze jeden przedmiot, migoczący tytanit. Teraz, moi drodzy, jak widzicie, pójdziemy sobie kawałek do przodu. Mamy jednego przeciwnika, który zadaje jakieś naprawdę spore obrażenia, nie wiadomo dlaczego. To tu na samym końcu, zobaczcie, mamy ostatni przedmiot. Tym razem były to dwie grudki tytanitu. Normalnie w grze oficjalnie znaleźlibyście ten baner, który mogliście zauważyć w rękach niektórych rycerzy z Lothric. I ponowny wujek Gale. Skaczemy na dół. I jesteśmy przy ognisku. I ponownie, jak widzicie, jak porozmawialiśmy wcześniej z Lapem, on się tutaj pojawia. Teraz warto z nim porozmawiać na początku, bo on wam da takiego mini questa. Oraz pomoże wam w jednej sprawie.
Oh, I know who you are. Great to see you still in one piece. God, I can see why they call this the Dreg Heap at the World's End. Mangled remnants from every age and every land. It actually sort of lends credence to the old rumors that the Ringed City rests below it all. Ah, <laughs> don't mind me. You needn't worry yourself with this nonsense. I just wanted to tell someone, and I'm sick of old Humpty. I should stay quiet. Wait, I'll make it up to you by letting you in on a secret of sorts. Past here, you'll find the remains of a giant earthen tower, half submerged in a poisonous swamp. Not a very nice place to visit. Only there's precious treasure in the thick of the swamp. I didn't have any use for it, you see. So, sorry, I left the whole package behind. If I get the chance, I could go fetch it for you. But if that's too long to wait, go nab it for yourself. I know who you are. A righteous warrior. Yes? With a solemn duty to boot. Well, grab that treasure. That's as good a duty as any. Past here, If well.
I on brzmi, jakby to była pułapka, ale tak faktycznie nie jest. I jest też tak, jak on mówi. Jeśli teraz sobie zbierzecie tego przedmiotu, o którym on wspomina, który jest zdecydowanie naprawdę mega, mega dobrym przedmiotem, to on po prostu wam go przyniesie i wam go najzwyczajniej w świecie przekaże. Jeśli sobie zbierzecie ten przedmiot, to on też wam da coś, ale to nie będzie już ten przedmiot, który tam leży, tylko będzie to Zigbrum. Jak widzicie, dotarłem do Ludlefa, możemy zobaczyć, co trzymamy za ten przedmiot, za tą jego duszę właściwie Gale'a. I możemy otrzymać Eleonorę, topór, dziwną broń, która posługuje się zniekształcone mieszkanki zbezczeszczonej stolicy. Zbezczeszczony płomień zrodził się z klątwy tych kobiet, krewnych pewnej wyroczni, ale pomimo ich wyraźnej winy mogły dalej beztrosko prowadzić swe żywoty. Całkiem fajna broń, ja bym ją wziął. Obrażenia z dwóch różnych źródeł, może da się jakoś fajnie ulepszyć, może będzie dobrze nieco mocniejsza, jak się ulepszy, zobaczymy. Bo raczej wielka strzała dusz nie porobi mi niczego. Weźmy Eleonorę.
Now, now.
Poza tym, moi drodzy, jeszcze poza odcinkiem oddałem Cornyxowi tą piromacji z Karibu i otrzymałem rzeźbę Witej oraz kaptur Dziewoi. W przypadku kupna przedmiotów niestety nic się nie zmieniło.
Do not be gone.
No i też, moi drodzy, czas tego odcinka dobiegł końca, klasycznie nie levelowałem, cały czas mam poziom 95. Sporo efektu pustego, może w końcu w przyszłym odcinku troszeczkę go zbiję jeszcze. Zobaczymy. Zginąłem w tym odcinku tylko raz, też w sumie przez swoją głupotę. Ale cóż, moi drodzy, jeśli wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, zostawcie łapkę w dół. Dziękuję serdecznie za oglądanie. W przyszłym odcinku ukończymy już całe te startementy oraz ruszymy do oficjalny Wielkiego Miasta Pierścienia. Jeśli chcecie coś jeszcze zobaczyć, śmiało zostawcie komentarz pod tym filmem. Jeszcze raz dzięki i na razie trzymajcie się. Cześć.